Unpopular opinion, Litwa może być całkiem spoko miejscem na Twojego Erasmusa. Jeśli to także Twoja destynacja lub dopiero ją rozważasz, jestem Karolina z Erasmus Play i w tym filmiku opowiem Ci, czego możesz oczekiwać po Twoim Erasmusie na Litwie. Zacznijmy od położenia geograficznego. Litwa to nasz sąsiad, więc gdy dopadnie Cię nostalgia, to nie będziesz aż tak daleko. Sam Erasmus na Litwie możesz wykorzystać do zwiedzania samego kraju lub innych krajów bałtyckich. A jeśli chodzi o uniwersytety i jakość edukacji, to jest to także atrakcyjny kierunek dla wielu studentów ze względu na tamtejszy Uniwersytet Wileński, Politechnikę Wileńską czy Politechnikę w Kownie. Wiele z nich oferuje swoje programy w języku angielskim, co za to pozwala studentom zagranicznym kontynuowanie swoich studiów bez opanowania języka litewskiego. A jeśli chodzi o gastronomię, to kuchnia litewska jest bogata i zróżnicowana z naciskiem na produkty lokalne i sezonowe. Charakteryzuje się domowymi potrawami. Niektórych z dań, które musisz spróbować na Litwie, to cepelinai. Są to kluski ziemniaczane nadziewane mięsem lub twarogiem, polane kwaśną śmietaną i sosem grzybowym. Kugelis. Jest to placek ziemniaczany z boczkiem i cebulą, również podawany ze śmietaną. Bardzo tradycyjne danie kuchni litewskiej. No i następny chłodnik litewski. Zimna zupa z buraków, podawana z kawałkami ogórka, jajkiem na twardo, ziemniakami i czasami kiełbasą. Także ze śmietaną i zazwyczaj podawana latem. Rugelach. Małe bułeczki z ciasta wypełnione orzechami, suszonymi owocami i dżemem. Jeśli chodzi o koszty życia na Litwie, to będzie to zależało, do jakiego miejsca dokładnie jedziesz oraz jaki styl życia chcesz prowadzić. Ogólnie rzecz biorąc, Litwa jest jednym z tych krajów bałtyckich o niższych kosztach utrzymania w porównaniu też z innymi europejskimi krajami. Możesz sobie przygotować tak od pięciuset do sześciuset euro, a oczywiście zakwaterowanie będzie jednym z Twoich największych wydatków. Pokój w akademiku może kosztować Cię mniej więcej od stu pięćdziesięciu do trzystu euro miesięcznie. No dobra, a imprezy? Litwa oferuje aktywne życie nocne i wiele opcji rozrywek. Koncerty, teatry, bary, festiwale, lokalne restauracje. Właśnie dlatego w tym kraju można również spotkać wiele studentów międzynarodowych, którzy chcą spróbować czegoś innego niż taki typowy Erasmus, wiecie, zawsze Hiszpania, Francja. Troszeczkę dalej i troszeczkę coś innego. Miasta z najlepszą właśnie ofertą i rozrywki, i właśnie gdzie ta studencka atmosfera jest największa, to na pewno Wilno oraz Kowno. Zdecydowanie musisz odwiedzić te miejsca. Do tej listy dodałabym jeszcze Troki, a z samych takich obiektów do zobaczenia to na pewno Katedra Wileńska, Pałac Książąt Litewskich i Pałac Rundale. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Mamy nadzieję, że troszeczkę przybliżyliśmy Ci Erasmusa na Litwie. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i obserwować nas na naszych innych portalach społecznościowych, a także dołączyć do naszej grupy na Facebooku. I to wszystko. Do zobaczenia wkrótce z nowymi filmikami. Asystencie?